Hej, tu miboy. Dzisiaj mam przed sobą nową szczoteczkę soniczną od firmy soocas. Jest to model X pięć, czyli bezpośredni następca modelu X trzy. Jak zapewne wiesz, testowałem już no, kilka, e, różnych szczoteczek. Ta jest fajna, powiem szczerze. Zmieniło się dużo według mnie i za chwilę Ci pokrótce opowiem. Oczywiście pełną recenzję przeczytasz na miboy kropka p l. Teraz tak, w kartoniku otrzymujemy kubek, no to taki dodatkowy gadżecik. Co najważniejsze, w zestawie też są trzy końcówki. I nie są to zwykłe końcówki, ponieważ one mają moduł N F C. I no wiadomo, no nie zapłacisz nimi w sklepie za jakieś gadżety. Chodzi o to, że na panelu szczoteczki mam dodatkową ikonkę i ona informuje o tym, że szczoteczka, końcówka jest jeszcze mm, używalna, natomiast gdy zaczyna już tracić swoją żywotność, to zapali się na kolor czerwony. Dzięki temu wiesz, że powinieneś ją wymienić. Ogólnie to te wszystkie informacje, które znajdujesz na panelu, znajdziesz na panelu szczoteczki, są po to, że wiele osób no, nie korzysta jednak z tych aplikacji, które są dodatkowe. Oczywiście możesz pozmieniać sobie, e, opcję mycia zębów z dwóch, z dwóch minut na dwie i pół, e, zmienić jeszcze dodatkowych kilka opcji, mm, ale tak naprawdę nie musisz tego robić. Co trzydzieści sekund i tak będziesz wiedział, żeby myć inną część jamy ustnej. Teraz tak, co się jeszcze dodatkowo zmieniło? Zmieniło się to, że dodano dodatkowy przycisk, dzięki któremu masz możliwość też zmiany siły pracy tej szczoteczki, bo ogólnie masz cztery tryby, standardowo tak było w X trzy, czyli ten normalny, e, bardziej wrażliwy, delikatny oraz ten wybielający. Ale dzięki temu przyciskowi możesz zmienić jeszcze ten moc na, na, na większą, bądź też mniejszą, bądź też taką pośrednią. Tutaj zobaczysz, że bez problemu działają końcówki między tymi modelami, czyli X trzy i X pięć. Sama ogólnie szczoteczka posiada trzydzieści siedem tysięcy dwieście obrotów, bądź też wibracji, jak to woli, na minutę, a wbudowana bateria to tysiąc miliamperogodzin, pozwalająca na około trzydzieści dni tak zwanego stand-by'a. Co jeszcze ciekawego? Sama szczoteczka też ma dodatkowy taki, mm, taką funkcję, która się nazywa, mm, zapobieganie przed nadmiernym naciskiem na, y, w trakcie szczotkowania.
Czyli ona ma tutaj przy mm, nakładaniu końcówki jest taki, taki pasek LEDowy, może teraz tego nie widać, na zdjęciach będzie w recenzji. I chodzi o to, że gdy za mocno przyciśniesz do zębów końcówkę, to ten pasek zaczyna się świecić na czerwono oraz sama szczoteczka wydaje dźwięki. Nie wiem, jak to zrobili, bo nie, nie czytałem, żeby tam był jakiś głośnik, no ale okej. Dodatkowym też jeszcze gadżetem jest wykorzystanie żyroskopu. Tak widzisz, podnosisz szczoteczkę wieczorem w nocy, a ona podświetla Tobie Twoje ostatnie ustawienia, które sobie na niej zrobiłeś.